Wraca zmęczony grabarz do domu, ledwie żywy, pada z nóg. Żona pyta.
Co ci, Stefciu, ile miałeś pogrzebów dzisiaj?
A on.
Jeden, ale chowaliśmy naczelnika urzędu skarbowego.
No i co z tego?
No niby nic, ale jak go tylko zakopaliśmy, to zerwały się takie brawa, że musieliśmy siedem razy bisować.
Caryca Katarzyna szukała wytrawnego kochanka, lecz żaden z kandydatów nie wytrwał dłużej niż pięćdziesiąt orgazmów. Katarzyna była niepocieszona. Wkrótce jednak dowiedziała się, że w dalekiej syberyjskiej puszczy mieszka młody drwal, który może zaspokoić każdą kobietę. Udała się Katarzyna do owego drwala i mówi.
Albo zaspokoisz mnie sto razy, albo mój kat zetnie ci głowę.
Drwal się zgodził i wspólnie z Carycą odliczali kolejne orgazmy drwala.
Jeden, dwa, trzy, pięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt.
Katarzyna już nie wytrzymuje, ale drwal mówi.
Miało być sto, to będzie sto.
I liczą dalej. Gdy doszło do dziewięćdziesiątego dziewiątego orgazmu, Katarzyna kłamiąc krzyczy.
Sto.
Nie, dziewięćdziesiąt dziewięć.
Mówi drwal.
Sto. Według moich rachunków jest już setny raz.
Caryco, mówi drwal, ja jestem człowiek prosty, ale uczciwy. Pogubiliśmy się w rachunkach, więc zaczynamy od nowa.